Cześć! Dziś mam dla Was plewienie ziemniaków. Będę chciał sobie tą trawę tutaj wyplewić, bo mi tu zarosło takim perzem. Także mam taki sprzęt i podziałamy. Dobra, ustawiam się. Nie za blisko. I ryjemy. Muszę to, słuchajcie, przeryć. To i tak tu będzie orane jeszcze. Znaczy, no orane. Tak w przenośni się mówi, ryte. Bo na jesień, bo ten taki mój tutaj, można powiedzieć, ogródeczek. Ja no, przyznam się, hektarów to nie mam. No, taki mój tutaj ogródeczek. Będzie wszystko na jesień tu jeszcze ryte. Po wykopkach. Bo ja mam późniejszą odmianę. Są też wczesne te lipcowe odmiany, tam sierpniowe. Ale ja mam późniejszą. Ja mam tą, ja mam jakąś wrześniową dopiero odmianę. Także no dopiero na jesień będzie można to zrobić. Na wczesną jesień można powiedzieć. Bo tak w listopadzie to dopiero będzie tak idealnie, żeby to zrobić. Żebym tylko ziemniaków nie wykopał. Znaczy, wykopać to wykopać, żeby nie urwać ich od korzonków, bo jak się wykopie, to przecież można zawsze przysypać, nie? A jak się urwie korzonki, to dopiero jest masakra. O, pięknie wyszło. Zrobię cięcie i się zobaczymy za chwilę. Jak jeszcze trochę podziałam. Powiem wam, nie wiem czemu tak długo z tym zwlekałem. Nawet fajnie się tymi pazurami robi. Bardzo ładnie to wszystko wychodzi. No myślałem, że to będzie cięższe. Powiem wam. A tylko wbijam i patrzcie. Samo wyłazi. Także, no, naprawdę sprzęt bardzo dobry, polecam. No. Pazurki dwa lata kupione, dwa lata temu kupione. No, spisują się. Polecam. Naprawdę fajnie się nimi robi. Ładnie wszystko wychodzi. O. No, bardzo przyjemnie. Nawet nie myślałem, że to będzie tak gładko, naprawdę. Myślałem, że to będzie... Jak ciężko to idzie. Dlatego tak z tym zwlekałem, a to, a to ciach i nie ma. I nie ma dziada. Że tak powiem.
O. No. No i już nie będę mówił pole, ale ogródeczek nie będzie zarastał. Bo tu jest taki krawężnik wkopany, nie widzicie, bo tutaj na nim jest kamera, telefon znaczy. Nie będę tego ukrywał, że nagrywam telefonem. No. Także nie, może na koniec wam to jeszcze pokażę, bo nie chce mi się telefonu przestawiać, bo jest w miarę dobrze ustawiony teraz do nagrywania. Dobra, zrobię cięcie i się zobaczymy, jak to już zrobię. Dobra, no powiem wam, tak to wygląda. Zrobiłem. Ładnie poplewiłem. Polko oczyszczone. To teraz można się wziąć za przesypywanie. Już mi się nie chce lecieć w garażu po rękawiczki. Także tak gołą ręką tam co mi, nic mi nie będzie. To zasypię. Czarnoziem ładnie tu sobie nagromadziłem, żeby już takiego dziadostwa nie dawać. Opowiem, o kurczę, kamera się przekrzywiła, telefon. Kurczę. No tak to jest z tym nagrywaniem. Dobra, tak to będę robił. Tutaj mam tą ziemię. To nabieramy. I hops. Tak samo. Srututu i srututu. Sridididididi. Tru. Tak. I tak. Tak. I tak. Tak. I tak. No. Może te moje prace nie są jakieś takie spektakularne. Jakoś super ciekawe. No ale nic na to nie poradzę, no. Taki już kanał jest, to niech będzie. Mam tam już dwadzieścia dwóch subskrybentów, to nie będę przecież kończył już nagrywania tylko ze względu na to, że te moje prace nie są jakieś spektakularne. O, tutaj w ogóle to jest, ta ziemia chyba jest z obornikiem, bo tu jest takie było, taka glinka. Dobra. I gotowe. Zasypana dziura. Dobra. Ja tu jeszcze będę to zasypywał. To się zobaczymy za chwilę. Kurczę. Dobra, wyłączę nadgarstkiem. Dobra, powiem wam, starczy już tego zasypywania.
Tak to mi wyszło. Mam nadzieję, że nie zostanę za to zhejtowany. Nie no, za co? Co ja mówię? Przecież tu nie ma za co hejtować. Nie bądźmy tacy pesymistyczni. O, tu wam pokażę, jak mi już ładnie łęty kwitną ziemniaki. O, taki ładny. No. Piękne. Tu jest ten krawężnik, co wam mówiłem. O, i tu jest, jest trawa, a tu jest krawężnik, także mi tu nie zarośnie. To było jeszcze z czasów, jak krawężnika tu nie było. O, tu jeszcze jest trawka. To wyrwiemy ją na odchodne. Pięknie. I trawka tutaj, to sobie później wyniosę. O, pokażę wam gnojóweczkę, jaką sobie zrobiłem z pokrzyw. Tadam. Nawet nie wiecie, jak to śmierdzi, no ale musi śmierdzić. No, dobre jest na mszyce. Mi to tam... No, nam to tam zwalczyło te, no, tam glizdy bukszpanowe, czy jak to tam się nazywa, te dziadostwa. No, ale nie można przedawkować, to trzeba rozcieńczać z wodą, bo to jest bardzo mocne i może korzenie spalić. Ja to tam robię tak pięć kieliszków tego na trzydzieści kieliszków wody. pięć do trzydziestu mieszankę robię. Także, no, to już można wyłowić, bo to już te liście się rozpuszczają i to wychodzi taka gnojówa. Nawet nie wiecie, jak to śmierdzi, Boże. Ale dobre, skuteczne jest. No. No, pokażę wam, jak mi mięta na chodniczku zarosła tutaj. O, widzicie? Było więcej, ale już tu wykosiłem. O, widać łodyżki. O. No, dużo tego jest, powiem wam, to tak mi tu zarosło. Muszę tak przekraczać, hops. O. Też możecie zobaczyć, że słupek wrócił. Był wyjęty, ale już wrócił na miejsce swoje spoczynku. Kolejka linowa będzie, będzie odnawiana. No. Może nagram odcinek, zobaczymy. O, niedługo będę musiał robić rozsadę truskawek. Niedługo na jesień się chyba robi, nie? Chyba tak. No bo zobaczcie, jak mi tutaj się te rozrosły. No.
Także będę działał, jest co robić. No. Także pójdziemy i się zaraz pożegnamy. Żeby nie było, zabieramy wszystko z ogródeczka. Odkładamy. Dobra, może wrócę już do tych zakończeń, co kiedyś były. Kiedyś, no. Kilka tygodni temu, miesięcy. Może miesiąc, może dwa, dobra. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! To zakończenie trochę takie.